Tuż po przegranym spotkaniu z drużyną National, no niestety przegrywa Wisłoka dwa do jednego, gospodarze wygrywają. Wojtek Wójcik razem z nami. Wojtku, no ten mecz można było rzeczywiście wygrać, no i można było wyżej przegrać.
Wygrać, przegrać, mieliśmy szansy, ci też mieli szansy, mogliśmy się lepiej pokazać. Eee, no strzeliliśmy na jeden zero, mogliśmy trochę lepiej bronić, e, szybko pozwoliliśmy im się w-, e, wprowadzić z powrotem do gry. I no i w tych momentach, kiedy trzeba było lepiej zagrać, albo lepiej pod-, poprawić, albo wybić piłkę, w tych momentach akurat musimy się to trochę poprawić, ale, ale ogólnie wydaje mi się, że, e, oprócz tych momentów, e, w których mogli, mogliśmy lepiej zagrać, to ogólnie mecz był fajny, fajnie się grało.
Przegraliśmy mecz, moglibyśmy jeden na drugiego zwalać, zwalać, ale nie, my jesteśmy drużyną, my jesteśmy razem, jak wygrywamy, też jesteśmy razem, jak przegrywamy, więc walczymy cały czas do przodu. Na pewno zrobimy przez cały tydzień wszystko, żeby za tydzień dać kibicom frajdę, żeby wygrać do, do, domowe spotkania.
Wykończenia brakowało i, i na tym trzeba popracować, ale też, e, e, nie trzeba się stresować tak za bardzo, bo e, mamy, mamy na tyle szansy. Chyba ko-, e, coach Wojtek, trener mówi, że siedem szans mieliśmy. No i tworzymy szanse, tylko trzeba je wy-, wy-, wykorzystać i strzelić, nie?
My mamy trochę większych zawodników niż oni mają, oni trochę mają, mają mniejszych zawodników z przodu, więc oni są bardziej obrotni, dynamiczni, a my mamy większych napastników. No i tak, no brakło tego, żeby dobrego, dobrze trafił w piłkę, jeden i drugi, no i te bramki by wpadły, no tak jak mówię, Wojtek jest tam, gdzie miał być, że mu nie wpadło, no co zrobić, no, no nie jestem w stanie nic więcej zrobić. On na treningach zaczynamy już strzelać, coraz częściej mu wpada, więc na meczach mam nadzieję, że to się przełoży na mecz e, szybciej niż później.
Debiutant w tym spotkaniu, jeśli idzie o drużynę Wisłoki Chicago, Arek Wódkiewicz. Arku, pierwsze koty za płoty, no i jak ty to odczułeś?
Pierwsze koty za płoty mogło być lepiej, ponieważ wynik nie jest zadowalający. Z perspektywy meczu wydaje mi się, że byliśmy zespołem lepszym. Gdybyśmy nie stracili bramki na jeden jeden pod koniec pierwszej połowy, wydaje się mi, że moglibyśmy coś strzelić w drugiej połowie, dotrzymać wynik do końca. Cały sezon przed nami, mamy jeszcze dużo gier i postaramy się spotkać jeszcze z nimi.
No, z meczu na mecz zawsze będzie lepiej. No, oczywiście każdy nowy zawodnik, który, który przyjdzie, to musi się wgrać do gry, musi się za-, e, skleić z drużyną, ale, e, wydaje mi się, że, że ogólnie fajnie, fajnie gramy.
No to teraz jest okazja, by w drużynie Wisłoki Chicago odbudować formę, bo wszyscy na ciebie tak naprawdę liczą. I trener, i zarząd, i zawodnicy głośno mówią o tym, że Arka Wódkiewicza stać się w tym sezonie już naprawdę na bardzo dobrą grę, czego tobie, sobie, kibicom po prostu życzę.
Dziękuję ślicznie, ja dołożę wszystkich starań, żeby tak było i żeby nie raz jeszcze zrobić i kibiców, i trenera, i samego siebie dumnym i zadowolonym z mojej postawy.
Oby tak właśnie było. Masz e, e, talent i masz papiery do gry, tak więc odbudowy szybko formy i do zobaczenia w spotkaniu z, Pata- z Panathinaikos już w najbliższą sobotę.
Dziękuję ślicznie.
Za chwilę także Puchar Stanów Zjednoczonych. To także będzie okazja, żeby mierzyć się już naprawdę, no, oby z potęgami.
No tak, tak jak mówiłem wcześniej, że Marek i A chłopaki w zarządzie robią bardzo dobrą pracę, kibice dzisiaj byli znowu wspaniali, więc my chcemy cały czas się rozwijać, iść do przodu. Zdecydowaliśmy się zgłosić drużynę do Pucharu U S Open Cup. Niestety na tym meczu mnie nie będzie, bo tego dnia będę brał ślub w Polsce, ale wiem, że zostałem chłopaków w dobrych rękach. Sławek jest, mamy doświadczonych zawodników, więc na pewno dadzą sobie, da, dadzą siebie wszystko, żeby przejść do następnej rundy.
A w szatni słychać, że wszyscy chcą zrobić prezent. W związku z tym mamy nadzieję, że świetnym prezentem, jeśli idzie o ślub dla trenera, będzie zwycięstwo. Oby tak rzeczywiście było.
No oby tak rzeczywiście było. Ja też bym chciał zadebiutować jako trener w takich zawodach, to jest bardzo ważne zawody, więc ja też bym chciał jako trener być na takim meczu, więc mam nadzieję, że ten prezent mi zrobią i będziemy grać w następnej rundzie.